Dziadek Rybka z tej strony, serdecznie witam wszystkich widzów kanału Carbo i Fish. Zapraszam do obejrzenia obiecanego materiału z gry Call of Duty Modern Warfare trzy, mianowicie wbitego Moaba przy pomocy klasy Support na mapce Seatown, oczywiście w rozgrywce Free for All. Klasa, jaką dysponowałem, jeszcze przez chwilę widoczna na waszych ekranach, a ja w tym materiale chciałbym poruszyć kilka ciekawych, istotnych rzeczy. Pierwszą, chyba najważniejszą, to jest tutaj kilka słów do użytkownika YouTube o niku Taki Pan, który umieścił komentarz pod moim filmem z mapki Seatown odnośnie wywoływania odrodzenia przez przeciwników i wbicia łatwego Moaba. Tamten komentarz dotyczył tego, że moje poradniki stają się już śmieszne i w ogóle to, co prezentuję, całkowicie jest kiepskie. Oczywiście jest to tylko i wyłącznie komentarz i opinia pana o niku Taki Pan, jak wspomniałem na samym początku, ale moi mili, ja tego stylu nie zmienię, ponieważ tak jak wam cały czas tłumaczę, moje poradniki nie są kierowane do graczy, którzy wbijają w dwie minuty Moaba. Moje poradniki z serii Łatwe Moaby z Dziadkiem Rybką kierowane są oczywiście dla graczy, którzy mają problemy z wbiciem Moaba lub ewentualnie wbili, a w chwili obecnej jest jakaś tam przycinka i dalej występują jakieś tam przeszkody właśnie w zdobywaniu Moabów. Dlatego jeżeli ktoś ma ochotę i chce oglądać Moaby, zapraszam na kanał Loczka. Oczywiście znajdziecie link do jego kanału w opisie pod tym materiałem. Loczek prezentuje praktycznie we wszystkich swoich Moabach styl gry typu Rush, a ja wam gwarantuję, że jeżeli traficie na lobby, gdzie znajdują się gracze, którzy mają po kilka tysięcy godzin wyklepane w grę, w serię Call of Duty albo na przykład kilka tysięcy w Modern Warfare trzy, gwarantuję wam, że na takiej właśnie lokacji, w takim lobby nie sprawdzi się żaden rush, bo żaden gracz, który ma kilka tysięcy godzin, nie pozwoli wam na to, nie pozwoli wam przy pomocy rusha wbić Moaba. Jeżeli nie wierzycie, po prostu wpadnijcie do lobby, gdzie gra na przykład mister Mysz, Szekler, Krokodyl. Wtedy ci gracze wam udowodnią, że wbicie Moaba z nimi w lobby na rushu jest praktycznie niemożliwe. Takie jest moje zdanie. Dlatego jeszcze raz powtarzam, nie zmienię tutaj stylu prezentowanego gry, ponieważ z tego, co możecie sobie poczytać pod moimi filmami. Moje poradniki przydają się ludziom, którzy mają problemy z wbiciem właśnie pierwszego Moaba lub Moaba któregoś tam z rzędu. Teraz co się stanie? Popatrzcie, delikatne przycinka i rage quit hosta. Za chwilę zobaczycie, co będzie dalej się działo. Ponowne odliczanie, szybkie przygotowanie gry i oczywiście zmiana hosta. Szybciutko trzeba się schować i celnie wykorzystać moc Strikera. Jest to dobra klasa, mocna, oczywiście na kontrolę takiego pomieszczenia jak to. Już Wam o nim kiedyś opowiadałem, jest to świetne pomieszczenie, jeżeli chodzi o rozgrywkę free for all, zresztą i nie tylko, ponieważ jak widzicie, wszyscy tutaj starają się dostać. Możecie jeszcze śledzić oczywiście czat. Jak widzicie, gracze nadal cały czas odczuwają, mimo zmiany hosta, jakieś tam lagi. Najprawdopodobniej jest to spowodowane tym, że hostem był jakiś gość z Rosji albo ze Stanów Zjednoczonych. Mi w zasadzie to nie przeszkadzało, ponieważ zbytnio nie poruszałem się w tym miejscu, ale zaraz ktoś może mi po raz kolejny zarzucić, że jest to kiepski właśnie styl, jaki ja prezentuję. Oczywiście, że jest kiepski. Popatrzcie, jest kiepski, ale jak bardzo skuteczny. Nawet na klasie, jaką tutaj wybrałem, czyli supportu, można takim stylem wbić Moaba i jak widzicie, jest to naprawdę skuteczne. Wystarczy tylko i odpowiednio dobrać tutaj wyposażenie, czyli na przykład U A V i kamizelki i możemy naprawdę rządzić tym pomieszczeniem do samego końca rozgrywki, mimo że na samym początku, jak zauważyliście, kilka razy padłem. A ja jeszcze powrócę do tego, co wspomniałem w tym materiale na samym początku, nim była zmiana hosta i rage quit poprzedniego gracza. Zapraszam jeszcze raz Was do takiego lobby, w którym znajdzie się właśnie na przykład Mysza, Szekler, Krokodyl i reszta moich znajomych, tych, którzy mają po kilka tysięcy godzin wygrane właśnie w grę Call of Duty Modern Warfare trzy i z takimi graczami zapraszam do zmierzenia się właśnie grając, prezentując styl gry, raszując. Gwarantuję Wam, że ci gracze nie pozwolą Wam, nie dopuszczą do tego, byście prezentując taki styl gry wbili Moaba. Oczywiście nie są to jakieś moje tam tutaj przechwalanki, tylko znam to z własnego doświadczenia, że będąc w lobby z graczami, którzy mają po kilka tysięcy godzin, nie zdobędziecie rusha, nie zdobędziecie Moaba raszując. To jest tylko i wyłącznie moje zdanie, możecie się z tym nie zgodzić, ale podejrzewam, że jeżeli Myszka będzie oglądał ten materiał, a także Krokodyl, oni potwierdzą to, że mówię prawdę i staram wam się w jakiś sposób dawać dobre rady w tych poradnikach, jakie ja prezentuję, czyli poradniki łatwe Moaby z dziadkiem Rybką. Jak widzicie, Moab został wbity, pozostaje go tylko i wyłącznie wezwać.
No i patrzeć, co będą wypisywali nasi przeciwnicy. Co mogę jeszcze dodać na koniec tego materiału? Oczywiście serdecznie zapraszam Was na kolejne odcinki, na kolejne poradniki z serii Łatwe Moaby z dziadkiem Rybką. I to tyle. Pozdrawiam serdecznie wszystkich widzów kanału Carbo i Fish. Do usłyszenia.